Na polskim trójkącie historia się plecie. Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty. Jest miłość, jest zdrada, przyjaźnie, kłopoty. Są ludzie zwyczajni, co mają marzenia, lecz miejsce to często ludzkie losy zmienia. Włącz radio i słuchaj, wśród historii wielu odnajdziesz i siebie, drogi przyjacielu, na polskim trójkącie.
Hej, Agniecha.
Majka, masz chwilę? Potrzebuję pogadać.
A właśnie wyszłam z pracy i jadę prosto do domu. Padam ze zmęczenia.
Mm.
Te popołudniowe dyżury są naprawdę ciężkie, ale... Ale mów, mów, co cię tak przypiliło?
Ale jesteś sama, tak? Znaczy w samochodzie jesteś.
Tak, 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 mów.
Słuchaj, rozmawiałam z Godlewskim.
Z kim?
No, z Krzyśkiem Godlewskim.
Jezu, Agniecha, zabij, ale ja naprawdę nie wiem, kto to jest.
No jak nie wiesz, to żaba, ten mój klient, no. Facet, z którym byłam w ciąży.
O matko, znowu do ciebie dzwonił?
Gorzej. On jest urologiem mojego Krzyśka.
Ty żartujesz.
Ani trochę. Krzysiek był u niego, bo przyszły wyniki dodatkowych badań i, i ten mu o operacji powiedział.
To znaczy, co dokładnie?
No nie wiem, bo nie mogłam z Krzyśka nic więcej wydusić. Normalnie się zablokował i...
Przestraszył?
No to postanowiłam sama do Godlewskiego zadzwonić i dowiedzieć się więcej, ale ten gnojek powiedział, że w pracy nie może o pacjentach i zwabił mnie do knajpy.
Kiedy?
No właśnie z niej wyszłam.
No i czego się dowiedziałaś?
No tego, że Krzysiek powinien szybko zrobić operację.
Poczekaj, ale powiedział ci, jaki to stage?
No tego nie.
Czyli wykorzystał sytuację, żeby po prostu się z tobą spotkać?
Majka, on wie, że byłam z nim w ciąży.
Ale skąd?
Mój Krzysiek mu powiedział, że przed laty zrobił wazektomię.
Ale skąd wiedział o ciąży?
No bo Krzysiek mu cholera wie, dlaczego powiedział o moim poronieniu, no.
Co za idiota! Nie mogłaś wcisnąć Godlewskiemu, że to nie jego dziecko?
Ha, próbowałam, ale nie uwierzył.
O cholera. Ale zeznał w końcu coś więcej w sprawie Krzyśka?
No właśnie nic.
A jak powiedziałam temu draniowi, że poszukam innego urologa, to tylko dorzucił, że Krzysiek raczej nie ma czasu na latanie po innych lekarzach.
No coś podobnego.
Co ja mam zrobić, Majka?
Wiesz, to wszystko jakoś tak bardzo brzydko pachnie. Lekarz zwabia cię na prywatne spotkanie i używa medycznych informacji? Właściwie do szantażowania. No bo jak to inaczej nazwać?
Mało tego. On zdaje się jest gotowy na... No wiesz.
Nie wiem. Na co?
Mniejsza o to. Ale mam takie wrażenie albo przeczucie, że on chce mnie z... zrobić zakładniczką leczenia Krzyśka, wiesz?
Uciekaj, dziewczyno, uciekaj.
Łatwo ci powiedzieć. Godlewski zrobił Krzyśkowi wszystkie badania. Teraz została operacja. A zegar tyka.
Gniecha, to brzmi...
Y, Majka, muszę odebrać drugą linię, to mama. Zadzwonię do ciebie później, dobrze?
Okej, na razie, pa.
Sorki, pa. Cześć, mamo.
No cześć, Agnieszka. Słuchaj, mamy drobny problem.
O Jezu, tylko nie problem, bo tych mam po kokardę.
A co się stało?
Później ci powiem, najpierw ty.
Zadzwoniła Kaśka, że zapraszają nas wszystkich na święta.
O Jezu, no ale jak to? No przecież ustalone, że święta u nas.
No wiem, ale będą zaręczyny.
Żartujesz? A oma wie?
A co ma do tego Oma? A, <laughs> o tym mówisz? Jeszcze nie, bo do ciebie najpierw dzwonię.
<laughs> No ja bym nie chciała być w skórze wujka Kryska, jak oma się dowie.
O czym?
No o tych zaręczynach.
A dlaczego? Nie rozumiem.
Żartujesz, mamo? Przecież babcia zawału dostanie, jak się dowie, że jej syneczek nie dość, że zostaje w Ameryce, to jeszcze ma zamiar się żenić. To się wujek pospieszył.
Krystek się żeni? A skąd ty wiesz o tym?
No przecież ty przed chwilą mi powiedziałaś.
Ja? Dziecko, czy ty się dobrze czujesz?
Jezu. Mamo, co z tobą? Sama mi przed sekundą powiedziałaś, że Kaśka dzwoniła, że zaręczyny robią.
<laughs> O Boże, co za qui pro quo! Nie Kaśka, tylko jej syn Staszek z Mirą się zaręcza, a impreza w święta u Kaśki w domu.
A,
<laughs>
A no to ulga. A, to znaczy nie bardzo, no bo przecież myśmy zaprosili Majkę, Piotrka, panią Zosię, no i tego Andrzeja, u którego wujek mieszka.
No dlatego powiedziałam, że mamy problem.
Powiedziałaś drobny problem, a ten raczej jest liczebnych rozmiarów.
No wiem, dlatego z tobą rozmawiam. Wypada do tej Kaśki pojechać, ale przecież jej nie powiem, że w tej sytuacji musi zaprosić jeszcze znajomych królika.
No czekaj, pomyślmy, jak to rozwiązać. A pytałaś Jaśka?
Dla Jaśka nie ma żadnego problemu wynająć knajpę i zaprosić pół Chicago.
Że Kaśka ma wynająć?
No coś ty, Jasiek chce wszystko opłacić.
A co na to Kaśka?
Na razie tylko ze mną o tym rozmawiał.
Ech, szczerze mówiąc, słabo mi to leży.
Myślałam, że poświętujemy tylko w swoim gronie.
Aga, co robimy?
Hmm, słuchaj, no to może idź tam z Jaśkiem. No bo tobie to już bardzo nie wypada nie pójść, nie?
Mm, dokładnie.
A najwyżej później przyjdziecie do nas.
No.
Chociaż podejrzewam, że wujek Krystek to już może być do Kaśki na święta zaproszony.
Ja.
No a jak on pójdzie, no to i babcia nie popuści, wiesz.
To co powiedzieć, żeby się nie obrazili? Wiesz, górale, to ich dumę łatwo urazić. Hmm. No chyba, żeby ktoś nam zachorował. I to zakaźnie.
A propos choroby, mamo, to Krzysiek ma raka prostaty.
Jezus Maria, co ty wygadujesz, dziecko?
Jest po badaniach i rozmowie z urologiem. Musi mieć operację.
Ale tak od razu operację? Słuchaj, Dagmary Elliot też ma raka prostaty i leczył go w tym, jak to tam no, nazywa się M...
Mayo Clinic.
Mayo Clinic, tak, tak. Tam musicie jechać, ale może najpierw tu, na miejscu, drugą konsultację.
Ponoć za bardzo nie ma czasu. A u nas na wizytę specjalisty to się czeka z półtora miesiąca.
Agnieszka, przecież Sabiny mąż to podobno jakaś sława urologii.
O tak?
Tak, mówiła, że pracuje w szpitalu Notre Dame czy jakoś tam.
Northwestern?
Może tak. Myślisz, że Krzysztof chciałby do niego pójść?
Nie wiem, mamo. On się kompletnie załamał.
A gdyby się udało szybko załatwić wizytę, to namówisz go, prawda?
No pewnie. W każdym razie zrobię wszystko, żeby go przekonać.
Okej, dzwonię do Sabiny i dam ci znać.
Super. Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty. Kurczę, wiecie co? Cieszę się, że jesteśmy znowu tylko we czwórkę.
No fajnie, co?
Jak za dawnych dobrych czasów.
<laughs>
<laughs>
Lepiej mówcie, jak się pozbyliście rodziny.
No babcia z wujkiem, mama i John właśnie świętują Kaśki zaręczyny jej syna.
I prawdopodobnie spadkobiercy Jaśkowie fabryki.
Nie, z tą Mirą, co była na przyjęciu weselnym twojej mamy, prawda?
No, z tą samą.
To was nie zaprosili?
No problem w tym, że zaprosili, ale my wybraliśmy was.
No dzięki. Miłe, ale nie będzie z tego jakiejś urazy?
A nie przejmuj się, Majka. Nie będzie, bo moja mądra żona z teściową coś wykombinowały.
No, bardziej mama wzięła to na klatę, ale powinno być okej.
No, kochani, jedzcie, bo jak nie, to wszystko wam zapakuję do domu.
Dobra, no to wypijmy coś.
Czyli jak zawsze. <laughs>
Agniecha, a Adam nie chciał przylecieć na Wielkanoc, czy nie mógł?
Wszystkiego dobrego.
Mm. Uznał, że poleci do Włoch, żeby z Adamą spędzić święta.
Mm, mm.
Dobra decyzja rodzinna.
Na ty co? Kancelor od rodziny się znalazł. Mało masz ze swoją za uszami?
A który z nas Krys nie ma?
Well, co prawda, to prawda.
Mm.
A z tymi moimi dziećmi to też najwyższa pora, żeby zrobić porządek.
To znaczy co, Krzysiu?
A może trzeba w końcu jakoś o kontakt zadbać. To nic, że one nie chcą. Pora, żeby swoją stronę ulicy pozamiatać.
Mówcie, co chcecie, ale Wielkanoc zawsze jest jakaś mniej świąteczna niż Boże Narodzenie.
No wiesz, bo te święta nigdy nie miały takiej bogatej i kolorowej oprawy jak tamte. Muzycznej zresztą też nie.
Mm.
Ludzie, nawet i katolicy, nie rozumieją, że te święta są ważniejsze niż Boże Narodzenie. Bo jednak zmartwychwstanie, a nie urodzenie.
No, no ale tak na logikę, to żeby Jezus mógł zmartwychwstać, to jednak najpierw musiał się urodzić. No to chyba ważniejsze, nie?
A później jeszcze umrzeć. Hmm.
Mm, no widzisz, Agnieszka, ty też tego nie rozumiesz.
Umrzeć.
I nawet się nie podejmuję zrozumieć. Dla mnie liczy się tu i teraz. I myślę, chłopaki, że wy macie obaj kompleks braku kontaktu z dziećmi, więc może rzeczywiście jakieś postanowienia przy tych świętach podejmiecie?
No może.
Ale ja mam świetny kontakt z dziećmi, a w przeciwieństwie do Krysa, z którym dzieci w Polsce nie, nie chcą gadać.
No wiesz, że niby twoje dzieci takie chętne do kontaktu z tobą?
No tak.
Naprawdę?
Ale ja nie jestem złym ojcem.
Nie? Nie stawiałeś warunków Karolinie?
Jakich warunków?
No przecież jak się dowiedziałeś, że twoja córka ma dziewczynę, a nie chłopaka, to ją odsądziłeś od czci i wiary. I chciałeś się zupełnie od niej odwrócić, nie pamiętasz? A Dorota zawsze stała za nią murem i nie słyszałam, żeby w kochaniu i akceptowaniu dziecka przeszkadzał jej fakt, że Karolina jest homoseksualna, prawda?
Ale ja też ją kocham.
Pewnie na swój sposób kochasz, ale pytanie, czy ona to czuje.
No przecież ciągle wysyłam jej pieniądze.
<laughs> Nie no, dobry jest.
I to wszystko ma załatwić?
Dajcie mu spokój, dziewczyny.
Mm.
Prawda jest taka, że nikt nas nie uczy, jak wychowywać dzieci. Matematyki, fizyki, historii, tak, ale jak się z dzieckiem obchodzić, to już nie, bo niby każdy wie. Efekt taki, że poturbowane pokolenia wychowują kolejnych poturbowanych i poranionych ludzi. No i kółko się zamyka.
Krys, a co ty dzisiaj taki filozof?
No wiesz, efekt psychoterapii.
A, A tak poza tym to matki też mają swoje za uszami.
No pewnie, że mają. Przecież też je tacy poranieni, jak Krzysiek mówi, wychowali.
A, bo to całe wychowanie jest jak obróbka skrawaniem.
Hmm.
Jak się nie mieścisz w ramach wymyślonych przez starych, to wszystko, co wystaje, będą ciąć. I to tępą piłą. Pamiętam, jak mój ojciec się dowiedział, że nie idę na Politechnikę jak prawdziwy mężczyzna, to zrobił taką awanturę, że chyba u sąsiadów było słychać. Darł się, że tej rodzinie nie trzeba grajków z długimi kudłami.
Hmm. No coś w tym jest, że jesteśmy zakładnikami rodziny. Ale społecznie też lepiej nie wystawać poza ramy.
Krzysiu, a mama?
No, w domu rządził ojciec, a mama tylko go uciszała. Ale stała za mną i była na prawie każdym koncercie, a ojciec po prostu się obraził. No, tak było mu wygodniej.
Smutne.
<clears throat> Wiecie co? Fajnie, że jesteśmy we własnym gronie.
No,
No,
Tacy sami swoi, bo o wszystkim można pogadać bez obawy, że jakieś niehalo, co nie?
fajnie. Znowu razem.
no pewnie. A jak pani Zosia się czuje?
A, okropnie przechodzi ta choroba.
No Jezu.
To shingles?
Tak, gorączkowała. Mówi, że boli ją dosłownie każdy włos.
To strasznie ciężkie. A szczepiliście się?
Na półpaśca? Nie wiedziałam, że jest taka szczepionka.
Tak, i to w dwóch dawkach. Wszyscy powinniśmy się zaszczepić.
O.
Ja za nic nie będę się szczepił. Wystarczy tego idiotyzmu ze szczepionkami. Wiecie, co w Google znalazłem?
Daj spokój, Piotrek, znowu
Oj, ten znowu swoje, nie?
No co daj spokój,
No weź.
zaczynasz, no.
co daj spokój.
Co znalazłeś? No mów, mów.
Właśnie podali, że mają już medyczny kod na powikłania poszczepionkowe na kowida. Rozumiecie? Od początku mówiłem, że to zaplanowana eksterminacja słabszej części populacji.
Jasne, jasne. Ta, jasne. A
Jasne.
No tak.
świstak siedzi i zawija w sreberkach.
Peter, ty łap się lepiej za jaja z groszkiem w majonezie, mówię ci, poezja.
Dokładnie.
Trzeba jeść, pić i natychmiast żyć, bo jest później niż się wydaje.
Dawaj. Jajka mogę jeść codziennie i w każdej postaci.
No i dobrze.
Nawet z groszkiem.
A dzisiaj szczególnie, bo to symbol odradzającego się życia.
No to tak jest.
Co za dzień, <laughs> naprawdę. Krzysiek filozof, a Piotrek poeta.
A co w tym złego?
A spróbujcie też faszerowane.
No, no i jeszcze dodam, że ja się właśnie odrodziłem.
Że co się zrobiłeś?
No właśnie.
No co? Nowe życie z Majusią to jakbym zmartwychwstał.
Jakie nowe?
A Peter Chrystusem się nam jawi. Ta.
Piotrusiu, no właśnie. Jakie nowe? Z tego, co ja pamiętam, to nasze życie razem to blisko trzynaście lat.
No co się śmiejecie, od ślubu jest zupełnie nowe.
<laughs> Ale jednak najpierw musi go wziąć, nie?
No, właśnie wzięliśmy.
Excuse me?
Co? Jak to wzięliście? Bez nas?
Majka? Co on gada?
No, no sorry, ale jakoś tak szybko wyszło.
Naprawdę.
Patrz, Agniecha, naszym przyjaciołom jakoś tak wyszło.
Och, kochani, no chcieliśmy wam dziś o tym oficjalnie powiedzieć, ale oczywiście Piotrek się musiał wygadać.
No.
Uznaliśmy, że nie będziemy z tego robić żadnego ajwaj. A i u was tyle się dzieje, i u nas się tyle dzieje, że nie było was co absorbować, naprawdę.
A, ja tam dokładnie, a w urzędzie to ciach, mach i pokrzyku.
Mm.
No szkoda. Szkoda, że nawet nie zapytaliście.
No właśnie.
Oj, kochani, no nie gniewajcie się, tak lepiej, naprawdę. Nie chcieliśmy robić cyrku z podpisania papierka.
Ale nikt nie mówi o cyrku. No ale mogliśmy razem z wami poświętować.
No właśnie, byłoby fajnie.
Świętować? A co tu świętować? Przecież wiecie, że w naszym przypadku chodzi o Piotrka papiery.
Nie przesadzaj.
Piotr, nie udawaj. Przecież z zieloną kartą w garści byś się nie oświadczył.
Co ci się stało, że gadasz takie bzdury?
Czyżby prawda cię aż tak zabolała?
Majka, jak możesz?
Peter, uspokój się.
Odbiło wam? Dzień po ślubie takie teksty. No dobra, hajtnęliście się i sprawa jest over, no.
No właśnie.
Mam nadzieję, że rzeczywiście te sprawy imigracyjne szybko się uda załatwić, bo...
No, nie wiem, nie wiem. Ten adwokat Johna, który mamie załatwia zieloną kartę, mówił, że jest straszny obsuw immigration. W związku z kowidem, Ukrainą i nielegalnymi z południa także.
Oj, to niedobra wiadomość, bo Piotrek się szykował już do Polski as soon as possible.
A co ty raptem taki zrywny do ojczyzny się zrobiłeś?
No, bo mam dla was jeszcze jedną wiadomość. Dzwoniłem do tego mecenasa Brzozowskiego od testamentu Marysi.
No tak? No to mów. Co się dzieje?
No i co?
No i on mi powiedział, że doradzę osobistą wizytę, bo sprawa jest bardzo skomplikowana.
Wysłuchali Państwo pięćdziesiątego ósmego odcinka Słuchowiska na Polskim Trójkącie. W słuchowisku wystąpili Ania Włoch jako Agnieszka Jackowska, Anna Czerwińska jako Majka Miłosierska, Renata Romanek jako Krystyna, Piotr Kukuła jako Krzysztof, Tadeusz Wiczkowski jako Piotr Świętoch. Scenariusz Małgorzata Błaszczuk i Ewa Figurski. Montaż i udźwiękowienie Jarosław Gołofit. Aranżacja dźwięków między scenami Maciej Skwierawski i Jan Zieńko. Piosenkę tytułową do muzyki Jana Zieńki i słów Piotra Kukuły śpiewa Ania Włoch. Produkcja wydawnictwo Evergreen. Wcześniejsze odcinki słuchowiska na stronie internetowej wydawnictwo evergreen kropka com pod zakładką słuchowisko, na stronie facebookowej na Polskim Trójkącie, na YouTube i wszędzie tam, gdzie słuchasz podcastów. Sponsorami tego odcinka byli doktor Barbara Truszkowski, Klinika Nowa Dental, pięćdziesiąt cztery osiemdziesiąt dziewięć North Milwaukee Avenue, Chicago, telefon siedem siedem trzy siedem dziewięć dwa zero jeden dwa trzy. Doktor Arkadiusz Grochowski, Klinika Leczenia Bólu. Telefon sześć trzy zero trzy siedem dwa pięć osiem zero jeden.
Psychoterapeuta Lech Konrad Figurski. Telefon sześć trzy zero trzy trzy pięć szesnaście osiemdziesiąt sześć.